Astrid Lindgren, Dzieci z Bullerbyn, część pierwsza, rozdział trzynasty. Jest tak, jak mówiłam, chłopcy nie mogą mieć przed nami żadnych tajemnic. Następnego dnia, zaraz po śniadaniu, Lasse, Bosse i Olle znów gdzieś przepadli. Bawiłyśmy się z Brittą i Anną przez całe przedpołudnie w naszej izdebce, a gdy nie miałyśmy już na to więcej ochoty, zaczęłyśmy się zastanawiać, gdzie też właściwie chłopcy przepadają na cały dzień. Nie, nie zastanawiałyśmy się nad tym przedtem, ale teraz przypomniałyśmy sobie, że przecież nie widać ich było prawie przez cały tydzień, chyba wieczorem, gdy gramy w piłkę. Musimy ich wyśledzić, zawołała Britta. Tak, powiedziałyśmy z Anną, będziemy ich śledzić. Musimy się dowiedzieć, co oni właściwie robią. Gdy nadeszła pora obiadu, usiadłyśmy na czatach na schodach. Najpierw nadszedł Lasse, po chwili zaś Bosse i znów po chwili Olle. Nie nadchodzili jednak z tej samej strony. Wówczas zrozumiałyśmy, że znów mają jakąś tajemnicę i nie chcą, abyśmy się o niej dowiedziały. Inaczej bowiem na pewno przyszliby wszyscy razem. Miałyśmy ze sobą nasze lalki, żeby chłopcy nie spostrzegli, że ich szpiegujemy. Bawiłyśmy się lalkami i nie odzywałyśmy się wcale do chłopców. Potem poszliśmy wszyscy na obiad. Zaraz po obiedzie siadłyśmy znów na schodach. Po chwili wyszedł Lasse. Bawiłyśmy się dalej lalkami. Lasse pobawił się troszkę z Mruczkiem, ot tak sobie, mimochodem. Potem nagle zniknął za węgłem domu. Pobiegłyśmy więc szybko do mego pokoju, gdyż stamtąd mogłyśmy go widzieć przez okna. Rozejrzał się ostrożnie, potem pobiegł szybko prosto między krzakami porzeczek i przeskoczył przez kamienny mur okalający nasz ogród. Dalej nie mogłyśmy go już do- dojrzeć. Wkrótce po nim nadszedł Bosse. Przemknął się ostrożnie w tym samym kierunku co Lasse. Uważajcie, powiedziała Britta, teraz nie potrwa długo, a zjawi się Olle. Chodźcie, zbiegniemy prędko i schowamy się w krzakach porzeczek. Tak też zrobiłyśmy, przycupnęłyśmy cichutko za krzakami. Po chwili nadbiegł pędem Olle, biegł tak blisko, że mogłyśmy go niemal dotknąć, ale nie widział nas. Zaczęłyśmy się skradać za nim. Za naszym ogrodem jest duże pastwisko. Rosną tam gęsto krzaki leszczyny, jałowca i pełno jest innych krzewów. Drzewa też tam są.
Tatuś mówi, że zetnie wszystkie te krzaki, żeby krowy miały lepsze pastwisko, lecz mam nadzieję, że tego nie zrobi, bo tam są takie świetne kryjówki. Skradłyśmy się za Ollem spory kawałek drogi, lecz on w pewnej chwili wsunął się w zbitą gęstwinę i hyc, już go nie było. Próbowałyśmy na różne sposoby, lecz nie mogłyśmy go odnaleźć. Wiedziałyśmy, że chłopcy są na pastwisku i szukałyśmy ich długo i dokładnie, ale nie było ich nigdzie widać. Wówczas Anna powiedziała: już wiem, przyprowadzimy Swipa, on zaraz znajdzie Ollego. Ja i Britta uważałyśmy, że Anna bardzo mądrze to wymyśliła. Pobiegłyśmy pędem do zagrody południowej i spytałyśmy mamę Ollego, czy możemy na chwilę pożyczyć Swipa. Naturalnie, że możecie, odpowiedziała. Swip ucieszył się ogromnie, bo zrozumiał, że może iść z nami na spacer. Skakał i szczekał. Wtedy powiedziałyśmy mu: Swip, gdzie jest Olle? Szukaj Ollego. Swip zaczął zaraz węszyć po ziemi, a my biegłyśmy za nim. Biegł na przełaj przez krzaki porzeczek. Wpadł na pastwisko, a my za nim. Pędził jak szalony pomiędzy krzakami leszczyny i nagle skoczył prosto na Ollego. Bo tam stał Olle, a obok niego Bosse i Lasse. Tam też znajdowała się tajemnica. Była nią chatka, którą chłopcy wybudowali sobie na pastwisku. Haha, aleście się zdziwili, zawołałyśmy zdumieni. Byli rzeczywiście. Nawet nie próbujcie mieć przed nami jakichś tajemnic, powiedziałyśmy. Odkryjemy je cal po calu. No tak, skoro bierzecie psy gończe do pomocy, burknął Lasse. Swip skakał i cieszył się bardzo, bo myślał, że zrobił coś dobrego. Obiecałyśmy mu dużą kość na kolację. Chłopcy zbudowali śliczną chatkę. Przybili gwoździami kilka desek do czterech drzew stojących w czworoboku, tak, że w każdym rogu chatki stało drzewo. Potem powtykali dookoła w ziemię krzaki jałowca. I to były ściany, bo nie mieli tyle desek, żeby starczyło, opowiadał Lasse. Mniejsze deski ułożyli jako dach i przykryli je starą końską derką. Czy uważacie, że dziewczynki mogą się z nami bawić? Spytał Lasse chłopców. No, jak sam uważasz, wybąkali, bo chcieli najpierw usłyszeć, jakiego zdania jest Lasse, a Lasse powiedział, że możemy się z nimi bawić. Potem w chatce bawiliśmy się w Indian. Lasse był wodzem i nazywał się Silna Pantera, Bosse rączy jeleń, a Olle drapieżny sęp. Britta musiała nazywać się mruczącym niedźwiedziem, Anna żółtym wilkiem, a ja przebiegłym lisem.
Chciałam nazywać się jakoś ładnie, lecz Lasse tak mi kazał. Nie mieliśmy ogniska w chatce, lecz udawaliśmy, że je mamy i siedzieliśmy dookoła ognia i paliliśmy fajkę pokoju, to jest długi cukierek. Odgryzałam mały, malutki kawałeczek fajki pokoju. Była pyszna. Chłopcy porobili sobie łuki i strzały. Do nas, dla nas zrobili także. Lasse powiedział, że są jeszcze inni Indianie w drugim końcu pastwiska. Nazywają się Komancze. Są podstępni i niebezpieczni i należy ich wszystkich zgładzić. Wzięliśmy więc nasze łuki i pobiegliśmy pędem przez pastwisko, wznosząc straszliwe okrzyki. W drugim końcu pastwiska pasły się nasze krowy. Lasse powiedział, że to one są Komanczami. Och, jakże Komancze uciekali! Lasse krzyczał coś do nich po indiańsku, lecz nie sądzę, by to rozumiały. Koniec. Zapraszam do proponowania w komentarzach książek, które mogłabym dla Was przeczytać.